Podcast 2PirTech to miejsce, w którym rozmawiamy o technologii wokół człowieka i z perspektywy człowieka. Szukamy odpowiedzi na pytania, które pozwolą nam zrozumieć technologię. Poprzez rozmowy z ludźmi, którzy ją tworzą, regulują lub wykorzystują.
Dzień dobry, witamy na drugim odcinku podcastu z dr Joanną Jurgą, wykładowczynią na School of Form Uniwersytetu SWPS, badaczką działań ludzkich zmysłów, tworzącą rozwiązania dla przebodźcowanych nas i autorką książki Szałas na hałas.
I jeszcze raz dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
Pierwsze pytanie. Czy technologia zwiększa czy zmniejsza nasze poczucie bezpieczeństwa?
Wiesz co, to jest bardzo trudne pytanie, bo pewnie gdybyśmy przeszli się po domach, czy wyszli na ulicę zrobić sondę uliczną, no to wszyscy by wam powiedzieli, że zwiększa, no bo mogę wezwać pomoc, bo mogę mieć ochronę, mogę mieć monitoring i mogę bardzo dużo rzeczy, które teoretycznie dają nam poczucie bezpieczeństwa i ja myślę, że bardzo złudne, bo nam się wydaje, że kontrola daje nam poczucie bezpieczeństwa. Czym bardziej jesteśmy na zewnątrz, tym mniej jesteśmy w środku, co powoduje, że powierzchownie nam się wydaje, że jesteśmy właśnie bezpieczni. Przy czym jakbyśmy zajrzeli tam do środka, tam do tej istoty, z którą się najrzadziej spotykamy, to by się okazało, że tam może być mały rozdygotany pięciolatek albo trzylatka i kto się wcale nie czuje bezpiecznie, mimo tego, że może w czasie rzeczywistym wezwać pomoc medyczną czy ochronę do domu. Więc technologia dała nam złudne poczucie bezpieczeństwa, na pewno podniosła nasz komfort. Komfort w łatwości bycia w kontakcie chociażby. Ale jakby spojrzeć na społeczeństwo, no to technologia dała nam też bardzo duże rozwarstwienie, jednostkowanie, zamykanie się ludzi w swoich światach. No to nie jest o bezpieczeństwie, bo jednak jako kierunek, jako gatunek plemienny, kolektywny, my tego społeczeństwa bardzo potrzebujemy. Jakbyście się zastanowili nad tym, co było najgorszą karą w średniowieczu, to wcale na pierwszym miejscu nie była śmierć, tylko banicja, bo banicja była dużo okrutniejszą karą, bo to była powolna śmierć, zupełnie inaczej niż ścięcie czy cokolwiek innego. Więc te banicje, na których my się same wysyłamy za pomocą technologii, trwają już trochę czasu, bo te pierwsze, to się chyba nazywało hikikomori, ale nie jestem pewna. W Japonii od lat 80. mamy pierwsze objawy choroby, że ludzie zamknęli się w świecie wirtualnym. To teoretycznie byli bardzo bezpieczni, w sensie mieli dach nad głową, jakby nie było tam wojny, nie było klęski humanitarnej.
A jednak decydowali się odejść ze społeczeństwa. Więc no to pytanie jest, nie ma na nie jednej odpowiedzi. Społecznie myślę, że świadomość jest taka, że tak, ale humanistycznie na to patrząc, no to myślę, że radykalnie nie. To jest trochę tak, jak rozmawialiśmy w kuluarach, że kiedyś się straszyło dzieci czarną wodą co najwyżej, nie? A w tej chwili nam się wydaje, że na każdym roku na naszych małych człowieków, nasze dzieci, na młodsze pokolenie czyha jakaś nieprawdopodobna ilość niebezpieczeństw. No wcale nie czyha, tylko tak jesteśmy zassani informacjami bardzo negatywnymi, że nam się wydaje, że one tam są. Czy to powoduje, że czujemy się bezpieczniej?
Ale właśnie dlaczego, bo ten wątek chciałbym, tu bym chciał na to dwa razy kliknąć, mówiąc slangiem. Mamy telefony, w tych telefonach można przyjąć takie procesory, którym się nie śniło tym, którzy projektowali misję Apollo. Mamy dostęp do dużej ilości wiedzy. Najprawdopodobniej najczęściej klika się takie rzeczy, które są albo kotem, albo jakimś śmiesznym filmem. Dlaczego tak jest? Dlaczego my się tak zachowujemy? To tak pytam generalnie, ponieważ się na tym czasami tak, oczywiście absolutnie sam się na tym łapię, ale no, teoretycznie nosimy regały książek w kieszeni, tak? Ale sięgamy po...
Znaczy wiesz, no, jedną rzeczą, o której sobie rzadko zdajemy sprawę, to jest to, że nasz mózg jest leniwy. W sensie nasz mózg wyewoluował do przetrwania i do zaspokajania najprostszych potrzeb. Znaczy ma być najedzony, ma być naszemu systemowi nerwowemu i ciału względnie ciepło, mamy się czuć względnie bezpieczni i szukamy prostych pobudzeń, prostych atrakcji. No i tego dostarcza ci to klikanie w śmieszne filmiki, kotki, pieski, wybierz dowolne. Bo energia, którą musisz włożyć w to, żeby przetrawić bardziej skomplikowane treści, których, tak jak powiedziałeś, mamy na wyciągnięcie ręki jak nigdy w historii, jest to bardzo demokratycznie dostępne. Ale to wymaga zaangażowania. To wymaga, że nasz mózg, żeby się skupić na nowych rzeczach, co zresztą zrobią mu bardzo dobrze, spowolnią na przykład starzenie, będzie wymagał większego spalenia energii, więc będzie trzeba mu dać większą podaż energetyczną. Więc odruchowo robimy to, co jest najprostsze i daje nam szybki zastrzyk dopaminki, czyli no siedzimy i klikamy w te bardzo leniwe treści. Robimy to absolutnie wszyscy. Widzę powoli taki ruch, że ludzie jednak wracają do Nokii tam 7310 i ta moda w pewnych grupach na telefony prawie analogowe, że telefon jest do dzwonienia, wraca.
Tak.
Ale to znowu jest już w tej grupie, która sama się zdiagnozowała, że ten stały kontakt z siecią robi nam bardzo niedobrze. Ja nawet ostatnio wspominałam, że pierwsze mieszkanie, gdzie mieszkałam jako dorosły człowiek, był na Powiślu, nie miałam internetu, jak musiałam wysłać maile, to chodziłam do czułego barbarzyńcy i akurat zawsze wychodziłam z książką, co miało wady i zalety dla budżetu domowego.
Ale pamiętam, że byłam w stanie w półtorej godziny, jak sobie wszystko wcześniej przygotowałam, wiecie, te półtorej godziny internetu te naście lat temu było mi pogrzywkę, nie?
Tak.
W tej chwili trudno mi sobie wyobrazić, że nie mam w chacie netu i że gdzieś idę, żeby tą potrzebę, tak jak kafejki internetowe, które jeszcze w Azji przetrwały, czy w Afryce, że jestem w stanie z niego skorzystać. Więc no to niestety jest tak, że my szukamy najprostszych rozwiązań i najprostszych przyjemności. Doskonale wiemy, że żeby być w tym zdrowym drygu, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, no to to wymaga jednak naszego dużego zaangażowania. Wiesz, no teoretycznie jakby na to spojrzeć logicznie, no to powrót do analogowego zegarka, budzika, który wszyscy znamy, nie powinien być problemem. No, spędziliśmy z nim prawdopodobnie ponad 20 lat życia i żyjemy.
Mhm.
A teraz nam się wydaje, że to jest jakiś rocket science, więc nikt z nas nie miał komórki jako dziecko, jak tu siedzimy. I brało się za telefon stacjonarny na kablu i się dzwoniło, żeby załatwić rzeczy.
Tak.
I te rzeczy się wydarzały, więc to jest też kwestia tego, że nasz mindset się na maksa zmienił. No i że znowu jesteśmy też w momencie kultury, gdzie produkujemy gigantyczną ilość treści i nie ma żadnego przesiewu. Więc ponieważ tak dużo jest tych treści bezwartościowych, no to one nas też bardzo zalewają, bo dotarcie do wartościowych treści też jest dużo trudniejsze.
A masz jakieś badania, albo dotarłaś do jakichś badań, być może sama robiłaś, jak wygląda ten poziom skupienia tych obecnych nas, czy też pokolenia, które wchodzi po nas względem, nie wiem, pokolenia, które żyło w latach 80., 70. Czy są, domyślam się, że pewnie są jakieś różnice, czy są jakieś duże deficyty, czy to jest w ogóle pokolenie ludzi, dla których skupienie to zaczyna być jakimś no naprawdę wielkim komfortem, żeby móc się skupić, bo
No bo jest ilość dystraktorów.
powiadomienie, tak, tu jakiś dystraktor, tu powiadomienie, tu jest coś do obejrzenia, tu jakaś reklama do mnie krzyczy, no i dziesiątki innych historii.
To 30 sekund na TikToku.
Dokładnie tak, to trzeba jakiś podcast posłuchać, tak, bo wyskakuje i tak dalej, i tak dalej.
To akurat wymagamy dłuższego skupienia.
Oczywiście, że tak, więc my
Znaczy, to, ja nie pamiętam jakie, znaczy ja pamiętam, ile dzieciaki mają skupienia przed ekranem, bo też robiliśmy projekt edukacji w tym roku. Na pewno te badania są, w sensie one bardzo dokładnie pokazują, jak nasza uważność spada, jak żyjemy w deficycie uwagi i jest to na pewno dobro luksusowe. Nie rzucę ci danymi, bo po prostu fizycznie ich nie pamiętam, a nie chciałabym ściemniać.
Jasne.
Ale jest tak i wokół tego się dużo badawczo dzieje, że właśnie wszystkie te rzeczy, które się dzieją wokół nas, ten szum informacyjny jest tak duży, że utrzymanie uwagi 15 minut już jest bardzo trudne. Więc tak jak dla naszego ciała te 45, tak jakby biologicznie 45 minut, czyli taką godzinę lekcyjną powinniśmy wszyscy na dupach umóc wysiedzieć i słuchać, to ja na przykład obserwuję różnych ludzi w różnych sytuacjach, że większość z nas już nie ogląda tylko nowego odcinku serialu, albo nie robi tylko jednej czynności, tylko równocześnie na drugim ekranie sprawdza maila, pisze na Messengerze, wstawia kawę, miesza zupę, wiesza pranie.
Mhm.
My jesteśmy, dla nas bycie w tej chwili jednokanałowym jest bardzo dużym wyzwaniem, bo wypadliśmy w ogóle z tej umiejętności. I kiedy, znaczy był ten moment, kiedy nazwano to ADHD, teraz tych rodzajów ADHD mamy X, a tak naprawdę jest to po prostu o deficycie skupienia wynikającego z przebodźcowania. Co można by było zrobić? No od początku uczyć i oddychania, no bo to wszystko trochę jest o oddechu i o tym, że wiem, że jak siedzę na dupie, to oddycham głęboko i co się ze mną dzieje i kiedy mi się ten oddech spłyca i co się dzieje właśnie w deficytach uwagi, czyli w ogóle ten umiejętność zatrzymania swojego ciała w tym rozedrganiu, no bo większość z nas przez całą dobę nie dość, że jesteśmy niedospani i nie mamy żadnej regularności, to jeszcze wszyscy jesteśmy tacy, wiecie, tak jak kiedyś w tej reklamie Rutinoscorbinu nie ostrzy, bo jesteśmy a to jednym okiem w telefonie, a to gdzieś w zegarku, a to sprawdzamy, czy ktoś nie dzwonił, a to jest powiadomienie, wiecie, a tu właśnie podcast, a to coś tam. My nie umiemy być sami ze sobą i nie daj Boże, nie umiemy się nudzić, bo jeszcze jesteśmy wszyscy na maksa nastawieni na tą produktywność, więc jak jadę samochodem, to nie pojadę w ciszy, albo nawet nie posłucham ulubionego zespołu z lat 90., tylko odpalę podcast, bo muszę się douczyć. Więc cały czas jesteśmy w tym i tak na maksa przebodźcowanym świecie. My sobie tych bodźców bardzo często w dobrej wierze dorzucamy, co powoduje, że nasz aparat poznawczy i właśnie koncentracja czy umiejętność zapamiętywania w ogóle jest już w piwnicy, bo nawet nie przy kostkach.
Ale czy to będzie tak, kiedyś ja z Adamem zastanawialiśmy, że to, już o tym rozmawialiśmy w kuluarach wcześniej, to wygląda na to, że będzie ten 1%, myślę, że procent to jest zbyt optymistyczne, ten 1 promil świadomych, mądrze zarządzających dostępem do technologii, jakby przebodźcowaniem, którzy potrafią tą technologię no, w pewien sposób okiełznać, znaczy korzystać z niej bardzo świadomie. 99% tego potrafić nie będzie, 99% będzie rozproszona, nieskupiona, podatna na wszystko to, co na nią leci, no to brzmi jak taki bunt mas.
Znaczy bunt mas to my chyba już mamy, ale ja myślę, że to jest jeszcze, znaczy przyszło mi, zanim zaraz zawinę z powrotem, był taki serial kilka lat temu, nazywał się 3%. On był chyba brazylijski. Bardzo fajna koncepcja, ja w ogóle kocham sci-fi'a i dystopię, bo one nam też pokazują, czego się boimy i gdzie jesteśmy. I on trochę mówił o tym świecie, w którym jest ten 3% wybranych, którzy mają to lepsze życie. No i cała reszta świata, którym trzeba jakoś zarządzić. Niewątpliwie idziemy w tym kierunku. I to widać. To widać po dostępie do edukacji, to widać po tym, jaki mamy stosunek do technologii, czy korzystamy z innych rzeczy. To nawet robiąc takie bardzo proste porównanie, jakbyście spojrzeli, kto w średniowieczu był zamożny, to byli to ci, którzy byli nieopaleni i bardzo grubi, bo oni mieli stały dostęp do jedzenia, nie musieli pracować w polu.
Jakbyśmy się zastanowili, jak w tej chwili wyglądają ci, którzy są dobrze sytuowani, no to oni są w większości szczupli i na ogół opaleni, bo jednak mają czas uprawiać sport na świeżym powietrzu i mają jakiś work-life balance, bo przynajmniej teoretycznie nie muszą być na trzech etatach i mogą wychodzić na słońce, a nie jechać z jednej roboty do drugiej.
Mhm. Tak.
Więc to tak ładnie pokazuje, jak nam się odwróciła sytuacja, ale mówię też o tym dlatego, że zdecydowanie społeczeństwo rozwarstwia nam się znowu w skrajnie szybkim tempie i my już wiemy o tym, że mamy tą grupę bardzo uprzywilejowaną, która nawet, to nawet nie jest kwestia tego, że, znaczy jedna kwestia jest ta, że ona wie, jak zarządzać dostępem do technologii, ale też jest tak, że ona nie musi, w sensie wie o tym, że jest na górze drabiny społecznej i że trochę rozkłada karty, co też zupełnie zmienia ci relację z daną przykładowo technologią. Więc ja jestem i bardzo to jest dla mnie smutne społecznie i zaniepokojona tym, że w tą stronę idziemy. Oczywiście fajnie by było, gdybyśmy byli w tych 2, 3 czy procentach, czy promilu. Ja myślę, że ta koncepcja, którą obserwujemy od lat 70. różnej formy ekowiosek, czyli ludzi, którzy może nie byli tak uprzywilejowani finansowo, ale stworzyli sobie jakieś mikroalternatywne światy, jest dokładnie tym, co będzie alternatywą do funkcjonowania, które mamy, bo jesteśmy na pewno w jakimś stanie pośrednim.
Mhm.
Co z niego wyniknie, co by było rozwiązaniem? No rozwiązaniem byłoby wyjęcie głównej wtyczki i to też już bardzo wiele filmów i seriali i książek ten temat poruszyło. Wiadomo by było, że zaraz byśmy mieli jakiś obiekt, tak jak Deep Web alternatywny i znowu pytanie, kto by miał do niego dostęp.
Mhm.
Ale no jesteśmy na pewno w miejscu, gdzie będziemy świadkami, trochę jak takie stare chińskie przekleństwo, byś w ciekawych czasach żył.
Tak.
Ewidentnie żyjemy w bardzo ciekawych czasach, one nie są proste. Nie mamy mądrych liderów, więc szansa na to, że to zostanie jakoś humanitarnie, a nie biznesowo rozwiązane, czy konsumpcyjnie, jest mała. No ale znowu to od naszej edukacji i od tego, jak będziemy edukować najmłodszych, trochę pokaże, gdzie nas to zaprowadzi.
A my nie mamy mądrych liderów, dlatego że no ci, którzy teraz powinni być liderami, to już jest to pokolenie, które zostało zainfekowane tym rozproszeniem, tym takim, wiesz, brakiem.
Wiesz co, myślę, że przede wszystkim dlatego nie mamy mądrych liderów, albo mamy ich bardzo niewielu, bo jednak świat jest nastawiony na posiadanie. W sensie głównym wyznacznikiem sukcesu w świecie, który sobie zrobiliśmy, jest posiadanie. A jeżeli twoim motywem do tego, żeby wzrastać, jest posiadanie, no to podejmujesz decyzje, które na ogół są bardzo krótkowzroczne albo nastawione tylko na rozwój tego, co ci przynosi pieniądze, co może nie być odpowiedzialne dla twojej wioski, twojego kraju czy twojej planety, nie? No bo większość tych Tak jakbyśmy spojrzeli na to, co się dzieje z miką, która jest potrzebna do wszystkich ekranów, czy jakbyśmy spojrzeli na metale ziem rzadkich, no wydobywanie ich w większości jest toksyczne, bardzo trudne i na ogół robią to dzieci za miskę ryżu, tak?
Mhm.
Czy to powoduje, że nie kupujemy tych urządzeń? To kupujemy je, nie?
Mhm.
Więc, bo ktoś tak stworzył świat, żeby za to nie płacić właściwych pieniędzy i nie tworzyć systemów ochronnych. Z drugiej strony widzę po markach, które próbują być bardzo odpowiedzialne, że wtedy te rzeczy muszą kosztować. No bo jeżeli tworzywem twoim jest AB z recyklingu, jeżeli wszystko produkujesz lokalnie, jeżeli patrzysz na to, żeby twoi dostawcy byli fair trade, no to ta cena nie będzie jak z kraju środka, tylko ta cena będzie miała jedno albo dwa zera więcej, bo to nie jest kwestia zmienienia cyfry z przodu.
Mhm.
No i nagle jest bunt społeczny, że dlaczego za coś, za co mogą zapłacić dwa zera mniej, mają płacić dwa zera więcej.
Mhm. Tak.
No i tu też byśmy znowu mogli się cofnąć do edukacji, że gdybyśmy tłumaczyli, to może ludzie podejmowaliby inne decyzje, bo też ten obiekt z dwoma zerami więcej wytrzyma z nami x lat dłużej. No ale tu jesteśmy znowu w tym błędnym kole nieustającego posiadania nowych rzeczy i bycia tym chomikiem, który zasuwa.
Jasne, jasne.
Wróciłbym do przebodźcowania. <clears throat> Czy wszystkie technologie teraz mają na celu ten wyrzut, szybki wyrzut dopaminy? Ktoś mi powiedział, że nawet ChatGPT 3.5 został tak zaprojektowany, żeby tworzyć treści, które nam się spodobają bardziej.
Znaczy, słuchaj, ja myślę, że to jest, nie wiem tego. Myślę, że to jest bardzo prawdopodobne. Znaczy, to jest trochę tak, że my w tym momencie mówimy o wszystkich technologiach jako o technologiach social mediowych czy technologiach wokół komunikacji, internetu i AI. AI ma wiele nieprawdopodobnie mądrych zastosowań. Tak, już powiedzieliśmy, że może oceniać wyniki rezonansu i w niektórych nowotworach jest lepszy niż człowiek. Wiemy o tym, że AI ma, znaczy możemy mu aplikować systemy, które na przykład będą nam dobierać odpowiedni kolor oświetlenia, który pomoże nam w koncentracji, może wpływać na to, jak czujemy się w budynkach. Jesteśmy w stanie wykorzystywać technologię do tego, żeby wrócić na Księżyc za chwilę. Jesteśmy w stanie wykorzystywać technologii do budowania uber skomplikowanych maszyn, których nigdy wcześniej bez tych technologii byśmy nie zrobili. Jesteśmy dzięki satelitom w stanie wiedzieć, w jakim tempie wysycha nam planeta. Więc technologie mają gigantyczny zakres bardzo pozytywnego wpływu na nasze życie. Można pojechać do najbliższego szpitala i okaże się, że bez technologii to moglibyśmy co najwyżej odmawiać jakąkolwiek modlitwę, modląc się o to, że wyjdziemy z tego cali, nie? Więc ja bym nie demonizowała technologii, bo technologie dały nam absolutnie gigantyczny potencjał. Demonizowałabym to, w jaki sposób korzystamy z tej części technologii, która odpowiada za nasze życie społeczne, a nie za ratowanie życia, czy wydobywanie, czy chemię, czy cokolwiek innego. Dlatego, bo to tu leży problem braku odpowiedzialności społecznej i tego, że rzeczy, które wiemy, że są szkodliwe, są ogólnodostępne. Jeżeli można było w latach 80.
Umieszczać reklamy alkoholu i nikotyny na bolidach Formuły 1 chociażby. I byli to główni sponsorzy. I te opakowania zresztą wtedy były bardzo ładne, w sensie jak myślę o samych opakowaniach papierosów, to patrzyło się na to i rzeczywiście to był obiekt zaprojektowany, mimo tego, że był szkodliwy, też był po to tak zaprojektowany, żeby dobrze wyglądał, bo to projektuje się rzeczy, żeby ludzie chcieli je mieć.
Tak.
I mogliśmy dojść do momentu w historii, w którym ani alkohol, ani nikotyna nie mogą sponsorować sportu. To znaczy, że legislacyjnie, mimo gigantycznego oporu tych części gospodarki, można było tam dojść. Tylko że my już nie mamy, wiecie, 20 lat, żeby o tym dyskutować, bo wtedy te rozmowy może nie trwały 20, ale to trwało lata, zanim udało się to przepchnąć. To jest słynna historia, jak to przemysł nikotynowy płacił za to, żeby wyniki badań były takie, że nikotyna nie powoduje nowotworu płuc. Więc my nie mamy na to czasu, nam się świat pali w rękach, mamy pokolenie młode, które jedzie na prochach i mamy taki wzrost prób samobójczych wśród dzieciaków, jakiego nie mieliśmy nigdy w historii, więc jesteśmy w miejscu, gdzie my nie możemy się drapać po głowie i zastanawiać, to może za 5 lat, bo za 5 <laughs> lat nasza rzeczywistość będzie taka, że sobie nawet jej w tej chwili nie wyobrażamy, bo jakbym wam 5 lat temu powiedziała, że AI będzie pisał studentom prace magisterskie, to byście powiedzieli, nie, no co ty, no może będziemy sobie drukować kubki w domu, no ale jakie prace magisterskie, nie? Więc nie mamy takiego już nawet wglądu, co się wydarzy za 5 lat, a nie mamy legislacji, która w jakikolwiek sposób w tych częściach, które są realnie niebezpieczne i realnie dostępne dla wszystkich, nas chroniła. I to jest w ogóle paradoks, że technologie, które ratują życie, przechodzą lata badań i są, wiecie, ograniczane i bardzo często, chociażby już zostając przy medycynie, trzeba lecieć na drugi koniec globu, żeby wykorzystać technologię ratującą życie. A rzeczy, które realnie je psują, są po prostu wypuszczane w eter tak na zasadzie, wiecie, jak rozsypywanie cukierków z samolotu.
Zapytam w imieniu Łukasza, czy powinniśmy prawnie reglamentować tą dopaminę?
Znaczy z mojego punktu widzenia tak, czy to jest legislacyjnie możliwe, to jest znowu o tym, jak jest zbudowany świat. Ja sobie w pełni zdaję sprawę, że świat jest tak różnym kontekstem wpływów i tak bardzo nikogo nie interesuje jednostka, że czytając historię, herstoryę i our story, zdajemy sobie sprawę, no już idąc za jednym z głównych przywódców w historii, że śmierć jednego człowieka jest tragedią, śmierć miliona jest statystyką. Więc jeżeli zarządzamy populacjami, czy wpuszczamy coś, z czego korzysta populacja, to jednostka nas naprawdę nie interesuje. I to jest bardzo smutne, bo ja bym bardzo nie chciała, żeby tak było. Ale jak rozmawiam z prawnikami, to bardzo często z punktu, jak sobie siedzimy i gadamy, no tak, no czemu nie ma pozwu zbiorowego? No z jakiegoś powodu od ilu lat mamy Facebooka? 20? 15? Z jakiś 2007 albo 2009, jakoś tak.
Tak.
No to słuchajcie, to za chwilę będzie 20 lat. My mamy badania na ten temat, ale czy ktoś coś z tym zrobił, to jest trochę jak z katastrofą klimatyczną. Ja bardzo, jak ktoś mi mówi, że są zmiany klimatu, nie jest. Zmiany klimatu były zawsze. Mamy realną katastrofę klimatyczną, gotujemy się na własnej planecie.
I do większości ludzi centralnie to nie dociera, mimo tego, że widzą, że na przykład nie ma plonów i nie będzie, nie? Czy że mamy najcieplejszy rok w historii Homo sapiens. 2004 rok dokładnie tak, więc to jest, słuchajcie, to jest 19 lat działania platformy.
Za rok rocznica.
Za rok, o, to będzie wielkie święto, ciekawe, czy znowu zmienimy nazwę, albo co tym razem nas spotka, albo kto kogo kupi. Ja kocham, słuchajcie, to już taka anegdota, jak Zuckerberg reklamował metaversum i tam miał taki słynny filmik, co ta meta nam da i że jak sobie nie radzimy w tym świecie, to tamten świat ci na pewno zrobi dobrze. To Islandia zrobiła spot reklamowy, który swojego kraju, który był prześmiewczy, w sensie był koleś, nie wiem, czy to widzieli, był koleś, który no, miał być podobny z fizjologii do cukierka i opowiadał, że we have water, our water is wet and you can touch it. I to był sztos, bo to dokładnie mówiło o tym, czego potrzebuje człowiek. Więc jestem bardzo ciekawa, co Mark dla nas zrobi na dwudziestolecie swojego fantastycznego social medium. Ale czy powinniśmy mieć prawo? No powinniśmy mieć prawo, tak jak powinniśmy mieć prawo w bardzo wielu innych departamentach, którego nie mamy. Wracając do przebodźcowania, mamy prawo mówiące o hałasie w mieście. Czy ktoś go respektuje? Nope. I mamy bardzo inne dużo innych praw, chociażby mówiących o wolności, równości i tam jeszcze mogłabym dalej wymieniać. Czy ktoś je respektuje? <clears throat> Średnio. Więc... <laughs>
No teraz mamy AI Act, który teoretycznie wprowadza zabronione algorytmy sztucznej inteligencji, na przykład śledzące nas, tak, na ulicach.
No to teraz mi powiesz, że dlaczego jeżeli o czymś teraz rozmawiamy i wyjdziemy stąd, to nasz telefon radośnie zaproponuje nam reklamę nowej kosiarki, bo rozmawialiśmy o kosiarce. Już nawet nie, wiecie, bo to jest o tyle zabawne, że my już nawet nie musimy wpisywać, ile kosztuje kosiarka, tylko po prostu po tam 20 minutach czy godzinie, mimo tego, że oczywiście nikt nas prawnie nie śledzi, wyskakuje nam kosiarka, więc no to jest też o tym, jak bardzo świat jest grubymi nićmi szyty. No z kolejnej strony, czy Brexit, czy wygrana Trumpa pokazują, jak wiele technologiami, znaczy jak bardzo technologie mogą zmienić świat na poziomie, który jednak się nie śnił filozofom, więc no więc ja znowu, ja jako ten, wiecie, mały, mały badacz, co dużo kłapie szczęką, mogę powiedzieć, że mnie strasznie interesuje to, co z tego powstanie, ale też wiem, że nasze możliwości są bardzo ograniczone, w sensie my możemy poszerzać ludziom klapki i pokazywać im, jak jest, po czym 99,9 nie wywali telefonu po tym odcinku czy jakimkolwiek innym z sypialni, tylko radośnie rano przełączy drzemkę po raz 154, następnie obudzi dźwięk młota pneumatycznego, wstaną wkurwieni, no bo jacy mają wstać, i reszta dnia będzie bardzo określona, no może finalnie w którymś momencie wylądują u lekarza, który im powie, że mają albo zaburzenia snu, albo stany lękowe, albo cokolwiek innego, na co prawdopodobnie wezmą tapsy, które oczywiście część ludzi bardzo pomagają, ale część tych różnych zaburzeń można by było rozwiązać zmianą stylu życia, nie? Zaczynając od budzika, więc <laughs>
Ja jestem osobiście przerażony, bo to dzisiaj ja się jeszcze utwierdzam w takim przekonaniu, że ten świat, na którym żyjemy, to jest taka kula. Ta kula jest w permanentnym braku skupienia, ona się trzęsie. I to jest tak, jakbyś sobie wyobraził taką małą jednostkę, która się nie może skupić, bo nikt jej tego nie nauczył, no, po prostu nie potrafi.
Tak.
I teraz tych jednostek jest już troszkę więcej niż jedna i ona się po prostu cały czas rozprasza. No to
No ale wiesz, tak jakbyś spojrzał, no to tak wyglądają całe społeczności, nie? Jak spojrzysz nawet na miasta, nie? To wszystko wibruje, to wibruje na poziomie świecenia, to wibruje na poziomie hałasu, ale większość z nas jest radykalnie rozstrojona, więc bo wszyscy na którymś poziomie walczymy o przetrwanie, niezależnie czy to jest pierwszy dzień miesiąca, czy 25, na ogół 25 trochę bardziej walczymy o przetrwanie. Więc to jest z tego miejsca, że my naprawdę potrzebujemy radykalnej zmiany systemu. W sensie ja sobie nie wymyśliłam tej rewolucji mając mokre sny o końcu świata, tylko z tego miejsca, że pracując z ludźmi, i to w bardzo różnych miejscach, czy to jest branża kosmiczna, czy to jest Arktyka, czy to jest każdy z nas urządzając dom, doskonale sobie zdaję sprawę, że wyzwania, które mamy wokół siebie poznawczo, są po prostu poza naszymi możliwościami. Nie wyewoluowaliśmy jeszcze do tego.
To <clears throat> wrócę do twojej książki. To jak zbudować ten szałas na hałas?
No, hałas na hałas trzeba zbudować tak, żeby się zastanowić, czego potrzebujemy. Nie czego potrzebuje sąsiad, szef, sąsiadka i komu chcemy zaimponować w internetach, tylko czego ja potrzebuję, żeby mi się dobrze spało, żeby mi się dobrze w tym domu pracowało, żeby mi się dobrze w nim odpoczywało. I to nie tylko z miejsca ego, że fajnie wyglądałby 50-calowy telewizor, tylko z miejsca tego, że moje ciało na przykład potrzebuje 8 godzin snu i z jakiegoś powodu nie śpię, więc co mogę zrobić, żeby spać? Więc pierwsze, czym jest hałas na hałas, to jest powrotem do siebie i dla niektórych to brzmi bardzo ezoterycznie, ale to niestety jest czysta biologia, bo nie znając swoich potrzeb, to realizujemy cudze potrzeby we własnych domach. A po drugie stworzenie przestrzeni, która jednak w tym całym rozdrganiu nas wycisza. I to też dla różnych ludzi może znaczyć trochę co innego, ale wszyscy potrzebujemy relacji ze światłem dziennym, wszyscy potrzebujemy miejsc, które są ciche, bo żyjemy w gigantycznym hałasie. Wszyscy potrzebujemy dobrego, jakościowego, nawilżonego powietrza, czyli takie, które wilgotność tam między 40 a 60%. I wszyscy mamy rzeczy, które nam się podobają, więc otaczajmy się przedmiotami, które się nam autentycznie podobają, a nie z miejsca, że jakoś to będzie, bo bardzo często rzeczy, które uznajemy za najładniejsze, trzymamy na jakieś święto, które może się nigdy nie wydarzyć, a warto jest w tej filiżance po babci czy w ulubionym fotelu po prostu móc się po tym dniu rozdrgania rozsiąść i delektować się ulubionym płynem, czy ulubioną książką, czy ulubioną muzyką, czyli zacząć żyć dla siebie i w taki sposób, który rzeczywiście jest dla nas wspierający od strony neurobiologicznej.
Okej. To trzeba przeprojektować trochę.
<laughs> Idźcie i projektujcie wszyscy.
<laughs>
Plan jest, teraz pozostało tylko wykonać.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.